W serii zwodów Sturridge, Welbeck do Rooneya, wciąż Anglicy, dobre rozegranie do Bainesa, będzie okazja do dośrodkowania i bramka! A więc zawsze był jakiś kat, jak Lineker, to Shearer albo Scholes, a teraz Rooney.
Rooney potwierdza swoją doskonałą formę w meczach eliminacyjnych do Mistrzostw Świata. To jest kolejny gol. Mówiłem też o dobrym dośrodkowaniu Bainesa. On tutaj właściwie przez te ostatnie 15-20 minut nie schodził z naszej połowy.
Świetna forma w klubie, najpierw te przepychanki, czy odejdzie, czy nie z Moyesem, ale został, jak wiemy, a jak został, to zaczął grać, chociaż miał ten uraz czoła w 6 meczach, 3 gole. W reprezentacji strzela 38. bramkę w swoim 86. występie. Jest to 7. gol w eliminacjach Mistrzostw Świata.
Pięciu zawodników mamy na piątym metrze.
Ale nie nikogo obok Rooneya.
Przewaga liczebna, tak, ale doskonałe to jest dośrodkowanie, spadająca piłka na biegającego piłkarza.
Ładnie wyblokował tutaj Welbeck.
Tutaj trzeba, jedyne wyjście, trzeba być bardzo blisko i skakać do piłki z Rooneyem.
No, Hodgson odetchnął. No dobrze, ale skoro tak, to będzie okazja do zagrania w drugiej